To, co w Austrii nie można, to wynika ponoć, rozmawiając kiedyś z policjantką, która mnie zatrzymała, tak, takiej w Austrii, <clears throat> jak ja się ją o to zapytałem, to ona powiedziała, że jej się wydaje, to było, to jest, no, <clears throat> jej się wydaje, że to wynika ustawy o monitoringu.
Mhm. W Austrii. Mhm. <laughs> Okej.
I, i najważniejsze, nie zrobić takiego czegoś.
Okej.
Bo tutaj od razu już nie, był, już nie byłby jeden skuter, tylko już by tu trzeci wjeżdżał. <clears throat> Na tej zasadzie, jak chcesz otworzyć drzwi, to naprawdę przemyśl to.
Okej.
Jano, Janosik, Litwa, Łotwa, Estonia, Janosik w samochodzie, to jest najbardziej zarobione urządzenie, które jest. Ja byłem w szoku. Fotoradar albo odcinkowy, albo odcinkowy fotoradar. No ja naprawdę byłem zmieszany i wstrząśnięty. I od Rowanieni nie ma fotoradarów.
Okej.
Już jest spokój, albo praktycznie się nie zdarzają, bo co chwilę idzie zestaw zaprzęgu Świętego Mikołaja. One idą z lewej, one idą z prawej. Te renifery, czyli dla nich chyba karibu, oni bardziej mówią, to spełniają rolę tych fotoradarów. Jak gdzieś jeżdżę, to też tak patrzę na coś takiego, że na przykład widzę jakieś zdarzenia, kolizje, wypadki i tak z przykrością jakoś wrzucę, że tego takiego, takiego kolizyjności jakiejś takich tych samochodów, jakiejś kolizji, to ja najwięcej tego widzę w Polsce. I w momencie, kiedy będzie ta, nazwijmy ta kontrola z tym policjantem, to albo będę mieć czas przekręcę, albo po prostu to brutalem przekręcę, no bo widziałem, że też się kręci.
Mhm. A wiesz o tym, że możesz powiedzieć jej paszczowo capture left? O, widzisz, się obraca w lewo?
To bym chyba musiał w drugą stronę, bo ona nie wiem. To czekaj, to ci puszczę.
To nie wiedziałeś o tym chyba, bo właśnie ja powiedziałem to.
Nie. I tutaj widać, że tej części instrukcji obsługi urządzenia nie, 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 nie doczytałem, nie
Nie doczytałeś.
Tylko sprawdzone kamery samochodowe prezentuje Dawid Lorenz z wideorejestratory dwadzieścia cztery kropka p l.
mam jej.
Witam Cię, Emil.
Hello.
Półtora roku od ostatniego spotkania, marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego, spotkaliśmy się wówczas, czyli te półtora roku temu, po pięciu latach.
Dzień dobry wszystkim.
Teraz się spotykamy po półtora roku, no i co nowego? Bo widzę, że samochód jest bez zmian. Volvo, Team Volvo. Jak wrażenie, jak, jak, czy zadowolony jesteś, bo emigrowałeś ze Skody, z tego co kojarzę.
Po ośmiu Skodach do Volvo, póki co jest fajnie. Auto było na wycieczce najdalej jak się w sumie da, to była twierdza Sagres, to jest w Portugalii, trochę dalej niż Gibraltar. To było w lipcu, było na Nordkapie w sierpniu.
Mhm. Czyli Volvo zwiedziło z tobą Europę wzdłuż i wszerz, można powiedzieć. I nie tylko Volvo, ale też kamerki, no bo tradycyjnie spotykamy się, żeby prześledzić, co nowego masz w samochodzie, jeśli, o wideo, jeśli chodzi o wideorejestratory. E, natomiast, no właśnie, chciałbym najpierw poruszyć temat podróży po Europie, wzdłuż i wszerz, jak powiedziałeś, za Gibraltar, tak? Za Gibraltar, Nordkap, Estonia, nie wiem, południe, Bałkany też?
Tak. Jeszcze tam Volvo nie było, spokojnie.
I jeszcze nie.
Grecja czeka.
Okej, okej, ale generalnie właśnie chodzi o te twoje wojaże po Europie, bo o tym chciałem właśnie najpierw porozmawiać.
Turcja też.
No przede wszystkim zapytać o tą kwestię, czy kamery są zabronione w innych krajach Europy. Oczywiście tutaj na pierwszy plan wysuwa się ta sławetna Austria. Mamy na blogu takie opracowanie, które co roku mniej więcej w sezonie wakacyjnym cieszy się ten artykuł na blogu, to opracowanie takim bardzo dużą popularnością, też dostajemy dużo pytań, ale już nie chcę tego zamykać tylko do Austrii, tylko właśnie skorzystać z Twoich doświadczeń, jak to wygląda w praktyce w różnych krajach Europy, wzdłuż i wszerz, jak, jak jeździłeś samochodem. Jak praktycznie ta taka kwestia wideorejestratorów za granicą wygląda?
Czyli w dużym skrócie opieramy się na mitach i lubimy podkręcać, podkręcać i pompować taki balonik, że w Austrii nie można. <clears throat> To, co w Austrii nie można, to wynika ponoć, rozmawiając kiedyś z policjantką, która mnie zatrzymała, tak w takiej w Austrii, <clears throat> mówiła po polsku, bo była z Polski, dlatego chyba tak sobie zatrzymała samochód wtedy na polskich blachach.
Mhm. W Austrii. Mhm.
Jak ja się ją o to zapytałem, bo jej powiedziałem, że to było wtedy w Skodzie, to też miałem pewnie trzy kamery i dwie z tyłu, to ona powiedziała, że jej się wydaje, to było, to jest na, <clears throat> jej się wydaje, że to wynika z ustawy o monitoringu.
<laughs> Okej.
I tam w tej ustawie o monitoringu, oni jakby mają ustawę o monitoringu, jakby rozszerzeniem tego, no samochód też możemy potraktować jako monitoring i przypomnijmy sobie nasz, nasz napompowany balonik w Polsce, jak wprowadzili w końcu tą tabliczkę obiekt szczególnego tam srata tata <clears throat> i nagle wyszło, że policja będzie mi zatrzymywała mi, mi kamerę i mnie i aresztowała, bo przejechałem koło jednostki wojskowej.
Mhm. Tak. Mhm.
I też, tak, też taki, taki balonik się napompował niepotrzebnie.
Mhm.
Wracamy do Austrii. E, w, czyli w Austrii mam zaliczonych sześć kontroli, takich, że, że nie, że tam ktoś pomachał, że fizycznie się zatrzymałem, okienko, policjant, ja, ja zawsze muszę wyjść, żeby wyciągnąć dokumenty i tym podobne.
Mhm. Mhm.
<clears throat> Nikt słowa nie zwrócił, ale teraz na tej, na lipcowej wycieczce jadąc przez, czyli tutaj na skróty Francję, Francja, Andora, Hiszpania, Gibraltar, czyli w sumie Anglia, Portugalia.
No właśnie. No poza Austrią jak to wygląda?
Znalazłem zapisy, że Portugalia jest ponoć, Austria przy Portugalii to jest w ogóle przedszkole.
Portugalia właśnie. Liberalny kraj.
<clears throat> Tak.
Okej.
I teraz tak, reakcja w Portugalii, bo tak samochód mój stał, mój samochód sobie gdzieś tam stał i właśnie tam jakiś taki, coś na wzór chyba naszego strażnika miejskiego, on przeszedł, on przechodził i, i po prostu ja też ubolewam, bo trochę te kamery widać. Bo ja bym wolał, żeby ich nie było tak widać, ale ktoś, kto przechodzi i kto się popatrzy, widział, to bez reakcji.
Mhm, mhm.
I tak samo przy policjancie, który gdzieś tam przy autostradzie coś tam kontrolował, też jest bez reakcji. Ja zawsze wychodzę za takiego założenia, że to w Polsce tak samo może się zdarzyć. Jeżeli ktoś wpadnie na pomysł policjantowi napluć w twarz, gwarantuję, że on wyciągnie takie przepisy, zacznie tak szukać dziury w płocie, że poza tym, że żeśmy go znieważyli i tym podobne, to jeszcze znajdzie, że nie na tej wysokości mamy tablicę rejestracyjną zamontowaną I będzie chciał scholować samochodu, nie będzie hologramów i tym podobnych. <clears throat> Bardziej wychodzę z założenia, że jesteśmy naprawdę w jakichś takich, lubimy się tak fajnie internetowo nakręcać.
No jasne. Tak.
Rzeczywistość jest brutalniejsza, aczkolwiek, aczkolwiek jedna na przykład jest pułapka z Włochami, która gdzieś kogoś właśnie, gdzieś tam, gdzieś tam, że miał, oto tam mu się burzyli, bo we Włoszech jest tak, możesz mieć kamerę, ale pięć dni.
Mhm. Yy, historia zapisu musi być ograniczona. Tak, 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 tak.
pięć dni. pięć dni i bynajmniej we Włoszech warto tego przestrzegać, więc jak gdzieś tam sobie jeździłem te Neapole, Pompeje i tym podobne, to tego się pilnowałem.
Okej. No dobra, no czyli tak, wspominałeś o Austrii, gdzie policjantka, notabene pochodzenia polskiego, jej się wydawało, że jest to...
Powiązane z jakąś ustawą o monitoringu.
Tak, faktycznie, faktycznie dotarliśmy, opracowując ten artykuł na blogu, do takiej strony konkretnej z Urzędu do, spro, do, do Spraw Ochrony Danych Osobowych, coś takiego. I płynął z nich taki przekaz, że no generalnie nie powinno się ich używać, a przede wszystkim publikować tych wideorejestratorów, znaczy nagrań z wideorejestratorów. No ale właśnie, bo mówisz o Portugalii, faktycznie Portugalia rzekomo jest całkowicie wprost zakazane wideorejestratory samochodowe. Szczerze mówiąc, prywatnie ja byłem na wakacjach na Maderze, na wyspie ale portugalskiej i zwracałem uwagę, czy faktycznie tam kamery samochodowe są w użyciu. Nie, tylko jeden samochód miał kamerę samochodową. Prawdopodobnie, tak podejrzewałem, stawiałem tezę, że to był ekspat, który po prostu emigrował do Madery i nie był tego świadom. No ale jak w innych krajach, bo Portugalia, mówisz, że policjant nie zwrócił na to uwagi.
Bez, bez reakcji.
Szwajcaria?
Bez reakcji.
Miałeś jakieś kontrole, miałeś jakieś, nie wiem, rozmowy z policjantami na, na temat wideorejestratorów?
Tyle, tyle co na granicy i wjeżdżałem w Szwajcarię, przejeżdżałem przez Szwajcarię, zero reakcji.
Mhm.
W Szwajcarii jest inna pułapka, że w polu tego kierowcy nie mogą być inne rzeczy poza, poza urządzeniami do płacenia za opłaty drogowe w ciężarówkach.
Yy, nie, nie, żeby nie zasłaniały. No. Morał jakby, jaki z tego płynie, że generalnie nie ściągasz nigdzie wideorejestratora w żadnym kraju, przejeżdżasz Europę wzdłuż, wszerz, C B Radio jest.
Nie, nie. C B Radio zawsze jest, C B Radio jest, widać, że jest, jest włączone, kamery są, są, są zawsze.
Summa summarum mówię, taki morał, jaki z tego płynie, mam, mam wrażenie, że chodzi o zdrowy rozsądek.
Tylko i wyłącznie.
Jeżeli nie naplujesz, w cudzysłowie, policjantowi w twarz, nie zrobisz czegoś absolutnie głupiego, on też nie będzie miał powodu, żeby sam z siebie próbować się doczepić.
Tak, w twarz. Próbować.
No chyba że trafisz na jakiś egzemplarz wyjątkowo jakiś perfidny, który będzie to chciał zrobić po prostu, nie?
Ale to tak samo, słuchaj. Ja zawsze jeżdżę ze, ze słuchawką.
Mhm.
E, czyli z Hiszpanii wjeżdżam na Gibraltar, stałem na granicy i scenka wyglądała tak, nie? Ja sobie stoję. I przechodzi policjant hiszpański i on tak pokazuje coś tam. On coś tak pokazał mi tak jakby z tej strony, że nie. Ja tak co? I on pokazuje na ucho, nie? A ja mu tak i pokazałem mu, że jest chyba głupi, nie? No przecież to jest słuchawka, nie? A tam jest też przepis, że nawet słuchawek kierowca nie może mieć w uszach. I ten policjant, i on tak, i on tak stanął, on tak się zagotował, i on tak się stanął, zaczął się nad czymś zastanawiać i taki...
O.
Widać było, że chyba
Urwiony poszedł i to jest ten przypadek, kiedy ja mówię, że komuś napluć, mhm. ale ja wtedy byłem w takim kawałku, tak jak teraz, że byłem na tym przestrzeni, że stałem na granicy. Nie byłem już w Hiszpanii.
yy, Gibraltar, yy, Hiszpania, tak? Tam ten, ten, ten fragment, tak, tak kojarzę.
Tak, bo, bo wie, przejeżdżałem przez tą granicę i podejrzewam na sto, sto jeden procent, że on się zastanawiał, czy może mi dowalić za to, że jestem na terenie Hiszpanii i że mam słuchawkę w uchu, czyli dla nich to jest wykroczenie.
Okej, okej.
No.
Okej, ale to był ten przypadek, kiedy faktycznie mu naplułeś w twarz, w cudzysłowie, tym gestem i on próbował cię zatrzymać, ale z, z, ze względu na to, okej, tak, bo tam między Hiszpanią a Gibraltarem jest taka, taka przestrzeń, taka, taka ziemia niczyja trochę, nie?
Tak. Ten, ten, ten punkt graniczny to się... No jak granica. <clears throat> No granica.
Granica, tak.
I on się zwiesił na tym, ale naprawdę było po jego twarzy widać. Jak chcesz, to w sumie ci może wykopię te nagranie, bo zabezpieczałem. Było po nim widać, że go po prostu tym <laughs> zagotowałem, nie?
Gestem, jasne. Summa summarum, uspokajając, nie chodzi o, o przepisy mniej lub bardziej restrykcyjne, tylko głównie o zdrowy rozsądek. Krótko mówiąc, jedziecie przez Austrię, szczególnie jeżeli jest to tranzyt, jedziecie do Chorwacji, czy tam, nie wiem, Czarnogóry, po prostu na wakacje, absolutnie nie ma się czym przejmować, po prostu przyjeżdżacie i, i nie, nie demontujecie żadnych wideorejestratorów, nie powinno być z tym żadnego problemu, o ile po prostu nie, nie nadepniecie komuś na odcisk.
Tak jest.
Dobra, to ja bym jeszcze jeden wątek chciał poruszyć, już abstrahując od legalności bądź nie wideorejestratorów, no bo przejeżdżasz tą Europę wzdłuż i wszerz, od wschodu do zachodu, od północy na południe, chociaż z tym południem tutaj jeszcze nie do końca, może te Włochy. Jak jest z kulturą jazdy? No o polskich drogach wiemy jak jest, ale jak to się prezentuje? Szczególnie mnie interesuje wątek tej zachodniej kultury jazdy, czy może skandynawsko-zachodniej z południową, gdzie no, ten południowy temperament też na drogach może się troszeczkę różnić. Włochy, Hiszpania, Portugalia. Jakie są twoje doświadczenia w tym, w, te, w temacie właśnie kultury kierowców na drogach Europy?
Włochy.
Włochy.
Pierwszy mój wjazd do Rzymu to było coś takiego, tak, z każdej strony atak, tu skuter, tamto, siamto. I tak po chwili sobie, ja tak sobie próbuję znaleźć ten algorytm, co ja mam zrobić. No i w sumie we Włoszech wykombinowałem coś takiego, że oni na tych skuterach tak wszystko bardzo dobrze widzą, siedzą wysoko, że ja mam tylko jechać po swoim torze, ja, ja mam zrealizować swój plan, jadę z punktu A do punktu B. I najważniejsze, nie zrobić takiego czegoś.
Okej.
Bo tutaj od razu już nie, był, już nie byłby jeden skuter, tylko już by tu trzeci wjeżdżał. <clears throat> Na tej zasadzie, jak chcesz otworzyć drzwi, to naprawdę przemyśl to, ale na przykład w Palermo ta sama sytuacja, tylko była dużo gorsza.
Okej.
No, rok temu jeździłem po Sycylii, Palermo i było dużo gorsze, bo w Rzymie to ja słyszałem jeżdżący skuter i było okej, ale w Palermo jeżdżą hulajnogi, oni zasuwają tymi hulajnogami, więc od, otwarcie drzwi to już naprawdę tak, tu, tak, czy, czy nie ma z lewej, z prawej i oni tymi hulajnogami naprawdę dają jazzu, nie mają tablic rejestracyjnych, także pod tym względem te hulajnogi w Palermo to naprawdę Uff.
A, okej. E, zatrzymując się chwilę na Włochach, e, Rzym i po, po bardziej na południe Włoch, a północ Włoch, zauważasz jakieś różnice?
Jaka jest różnica? W sumie nie ma dużej różnicy.
Nie ma?
Poza tym, że powyżej gardy jest jajecznica. Jajecznicę znajdziemy, a poniżej tylko ciastko, sucharek, croissant i kawka, nie? No, no.
E, pytam, bo ja, moje osobiste takie są doświadczenia, bo byłem na południu Włoch, okolice Bari, to tam jak wsiadłem do samochodu wynajętego, to ja się czułem jak po egzaminie prawa jazdy, jakbym pierwszy raz wsiadł do samochodu, bo był tam po prostu taka dzikość na tych ulicach.
<laughs>
Trochę jak opowiadałeś chyba o tych skuterach w Rzymie, że naprawdę pierwsze kilometry, jak ja tam jechałem samochodem sam za kierownicą, miałem, miałem problem. Ale z kolei właśnie okolice Gardy, północne Włochy, no to już tutaj właściwie taki, bym powiedział, taki europejski, zachodnioeuropejski styl, bardziej spokojny, bardziej taki, no...
Jest spokojniej. Nie ma, nie ma tych skuterów. No, te skutery naprawdę, te skutery hulajnogi napędzają.
Tak.
Yy, teraz następne co? Teraz, teraz robiłem sobie
No Hiszpania, Portugalia, jak tam, jak tam, jak, jakie są twoje doświadczenia?
<clears throat> Hiszpania, spokój, luz. Poza naprawdę wstrząsem, który moje oczy przeżyły, to było morze plastikowe. Do zweryfikowania sobie zobaczcie na Google, co to jest morze plastikowe.
Okej.
Jazda przez sto kilometrów szklarni, naprawdę.
Opowiadałeś mi o tym, tak. Szklarnie dookoła, po horyzont.
Jak ktoś chce, po prostu nie wiem, to trzeba zobaczyć na własne oczy. To było spokojnie, Gibraltar też spokojnie, Portugalia spokojnie. Jak gdzieś jeżdżę, to też tak patrzę na coś takiego. Na przykład widzę jakieś zdarzenia, kolizje, wypadki i tak z przykrością jakoś wrzucę, że tego takiego, takiego kolizyjności jakiejś takich tych samochodów, jakiejś kolizji, to ja najwięcej tego widzę w Polsce.
No widzisz, ciekawe.
To jest takie, to, to jest wręcz coś takiego, że na przykład robię objazd Cypru, gdzie na Cyprze tak kierownicę demontują z tej strony i montują z tamtej strony i też chwilę potrzebuję na to, żeby w głowie wajcha się, wajcha się przestawiła, ale tam w sumie parę metrów, ja już tam nie wiem, jakoś mi tam głowa się w miarę dobrze przestawia i to wszystko funkcjonuje.
Mhm. Mhm, mhm. Zaadaptować się, tak. Mhm, mhm.
<clears throat> Także
A, a północ, yy, Skandynawia, jakie wrażenia z tamtych rejonów twoje?
tu bez problemu. Litwa, Litwa, Łotwa, Estonia. Tu to urządzenie, co jest w samochodzie, czyli u mnie Jano, Janosik. Litwa, Łotwa, Estonia, Janosik w samochodzie. To jest najbardziej
Niezbędny.
zarobione urządzenie, które jest, bo Janosik sobie tam jakieś te swoje teksty ma. Tam jest po prostu, ja byłem w szoku. Fotoradar.
Bezpiecznej jazdy z Janosik.
O, ka- kawałek gadania z Janosika, ale tam fotoradar albo odcinkowy, albo odcinkowy fotoradar. No ja naprawdę byłem zmieszany i wstrząśnięty.
Yy,
I tak było do, do samego Rovaniemi.
potwierdzam.
Czyli do miasteczka Świętego Mikołaja już, już w Finlandii, no, nawet niedaleko.
Daleko na północy.
I od Rovaniemi nie ma fotoradarów.
Okej.
Już jest spokój, albo praktycznie się nie zdarzają. Tylko że do Rovaniemi ja jeździłem jak dziewięćdziesiąt, a do Rovaniemi to siedemdziesiąt było stresujące. Bo co chwilę idzie zestaw zaprzęgu Świętego Mikołaja. One idą z lewej, one idą z prawej. Tu jakaś ich, tu jakieś stado, tu stawo, statko. Te renifery, czyli dla nich chyba karibu, oni bardziej mówią, to spełniają rolę tych fotoradarów. Tam naprawdę wszyscy jadą grzecznie.
Po prostu jadą powoli właśnie.
Bardziej, że one, one się tam niczego nie boją. Nawet no, taki film robiłem, że on idzie i można sobie z nim pogadać. On tak nawet popatrzy, tak jakimś. Jest tej zwierzyny na tyle, że po prostu nie ma tendencji człowiek do tak zwanego jakiegokolwiek ciężkiego buta.
No, ja pytam też to o tą Skandynawię, tak? Litwę potwierdzam, bo ja byłem samochodem na Litwie kilka lat temu i też byłem wielkim... Dla mnie było ogromnym zaskoczeniem, ile tam jest faktycznie tych fotoradarów, nawet na autostradach. Skandynawia, ja mam doświadczenie z kolei Dania, Szwecja, taki, taki kilkudniowy tam na, na długi, długi weekend pojechaliśmy. Tam fotoradarów może nie ma bardzo dużo, ale generalnie kierowcy są nauczeni jechać płynnie po autostradzie. To, co mnie najbardziej drażni na polskich drogach, szczególnie na eskach, autostradach, no to oczywiście ci e, szeryfowie lewego pasa, którzy dojeżdżają do tyłu, mrugają, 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 zasuwa, zasuwają do przodu, czasem zajeżdżają drogę, jak to widać czasem na filmikach w necie.
My się, my się spieszymy.
A właśnie w Szwecji, w Danii, to, co mnie urzekło, że jest limit tam sto dwadzieścia sto trzydzieści na, na godzinę na autostradzie i wszyscy faktycznie jadą te sto dwadzieścia sto trzydzieści, nikt się nie spieszy <clears throat> i jazda jest super płynna i naprawdę się przyjemnie jedzie.
To, co jest u nas, to, co my obserwujemy, albo to, do czego żeśmy się tu przyzwyczaili na terenie Polski, my wszyscy się gdzieś spieszymy. Ta dzikość, ta dzikość, ten jakiś pęd, ja jedynie pamiętam, yy, jest to w Polsce, jedynie to pamiętam z Ukrainy, jeszcze przed wojną gdzieś tam jechałem, tam oni też tak się, wszyscy tacy są, tacy gdzieś tam się spieszą i, i gdzieś ten jest pęd.
Pęd, tak.
No i kiedyś jak byłem w Kaliningra- w Kaliningradzie, to tak samo. Także to jest jakby tylko nasz chyba kawałek.
Chyba wpisane w ten, ten nasz tutaj D N A takie słowiańskie może, nie wiem, tak strzelam.
Ale, ale, ale nie narzekam, jak jestem gdziekolwiek indziej, już pomijając to, bo to tak policjanci tak czasami mówią, że <clears throat> jak Polak pojedzie za granicę, to jest grzeczny, tam się stosuje do przepisów. To nie o to chodzi. Po części może też o to chodzić, po części jakaś będzie bariera językowa i tym podobne, nie, nie chcemy, ale tak samo ten Niemiec, który, bo, bo, bo nie wszyscy są święci, yy, W tych tam różnych krajach ktoś się gdzieś zawsze będzie spieszył, ale ten Niemiec tak zwany, ten nawet, który będzie tam w Niemczech u siebie szalał, on wjedzie do Polski, to on też tu będzie kruszał, bo on nie do końca będzie to rozumiał, to on też ma tu tą swoją barierę.
Mhm. Tak, ale to, to jest chyba naturalne. Sam po sobie widzę, że jak wyjeżdżam za granicę, to jestem ostrożniejszy, bo, no bo nie jestem u siebie trochę. Z tego to mam, mam, mam wrażenie wynika też, no nie wiem gdzie, gdzie jakie mogą być fotoradary albo jakieś tam, nie wiem. No w każdym razie faktycznie tak jest, że za granicą się tak trochę kruszeje. Tak wracając do tej Danii, te, też takie spostrzeżenie poczyniłem, no bo przed chwilą mówiłem o tym, że w Danii się, czy generalnie tam skandynawskie kraje, Dania, Szwecja się idzie płynnie. I takie spostrzeżenie miałem, że jak zjechałem z promu, w tym miejscowości, gdzie się z Danii zjeżdża z promu do, na niemiecką stronę, nie pamiętam nazwy, to wjechałem na autostradę bez limitu prędkości i od razu były te właśnie tym, co się spieszy, bo nie mają limitu, więc cisną te dwieście na godzinę. Przejechałem od Kopenhagi do tego promu piękną, wiesz, pięknie, płynnie, spokojnie, a w Niemczech już, już pierwsi byli tacy, wiesz. No dobra, no to przejdźmy w takim razie do e, ostatniej części, czyli co aktualnie ciekawego masz, bo na pewno dwie kamery, które tutaj są, już były te półtora roku temu, jedna się nowa pojawiła i do niej przejdę na końcu. Po lewej swojej stronie, znaczy po stronie kierowcy.
Dobra, kliknijmy, żeby coś się wyświetlało, tak, to będzie yy, viofo.
Dwa viofo obok siebie, tak?
Tak, i teraz tak, nazwijmy, że ta mniejsza, ta mniejsza nagrywała wcześniej, bo ta jest pod...
Wcześniej miałeś ją podłączoną do akumulatora samochodowego.
Tak, tak, a teraz jest podłączona do tego dużego powerbanku, a tutaj w Volvo jest taka kolumna i tutaj, tu, tu, tu idzie w środku naprawdę dużo rzeczy zmieścić, więc on jest takiej wiel-, no gdzieś takiej wielkości jest, nie?
Mhm, tak, tak, tak.
Taka...
Czyli ta kamera, ta po lewej, jest podłączona do powerbanku samochodowego.
Tak, i gra non, i tak, i gra non-stop, non, non-stop bez przerwy.
Tego siedemdziesiąt mai powerbank.
Jej, jej misją jest cały czas nagrywać. Ta nagrywa przód, tył.
Mhm.
Yy, i
Viofo A dwa dwa dziewięć plus.
dwa dwa dziewięć plus. I ona jest podłączona pod, pod ten viofo, jak to się nazywa, to zabezpieczenie.
Hardwire Kit, czyli ten do instalacji elektrycznej zabezpieczenie napięciowe.
Tak, czyli dwanaście dwa i ona się rozłącza sobie sama.
Ok, czyli ta y, pracuje z akumulatora samochodowego.
Tak, do, do, do tego poziomu, co jest ustawione, a potem mamy stop.
Ok.
No i ten minionek. Mi to się najbardziej z, z minionkiem kojarzy. Ja nie wiem, jakie ty masz wrażenie.
No tak, no ale to ma, zgadza się, bo to, to faktycznie jest takie skojarzenie, które już, już tutaj się padało względem tej kamery, czyli siedemdziesiąt mai cztery K Omni to jest ta nowość, bo wcześniej miałeś siedemdziesiąt mai, ale A osiemset dziesięć, czyli taką klasycznie montowaną trochę jak te viofo tam obok, a tutaj mamy minionek. No i właśnie, pytanie, jak, jak, jakie są twoje wrażenia, co myślisz o tej, o tej takiej for, formie Z kamery z obrotową głowicą. Przydatne, czy raczej taki zbędny gadżet? Jak, jak, się, jak uważasz?
Powiem Ci, że nie przypominam sobie swojej historii montażu, nie wiem, jak powiem trzystu kamer, to pewnie skłamałem o jakieś sto, żebym tyle czasu poświęcił na zamontowanie tej kamery, dlatego że przez to, że ona się obraca jeszcze, jeszcze się kręci sama z siebie dookoła, to też, też Ci wyślę jakiś filmik, bo coś mi dzisiaj kazała, żebym jej pomachał.
Mhm. <laughs> Tak, tak. Mhm.
To wsadzisz ten, ten film. Ona wykonuje taki ruch obrotowy.
Mhm.
To ona tu jeszcze tą ma regulację. Ja, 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 o, ta regulacja góra-dół.
Mówisz, mówisz o tutaj tym góra-dół, no, no, no.
Teraz, żeby mnie było widać, no bo, no bo tak, teraz tak, mógłbym ją dać wysoko, no bo tu mam te pole jakby działania tej wycieraczki, ale nie mogłem dać wysoko, no bo będzie tutaj lusterko i w momencie, kiedy będzie ta, nazwijmy ta kontrola z tym policjantem, to albo będę mieć czas przekręcę, albo po prostu to brutalem przekręcę, no bo widziałem, że też się kręci, żeby po prostu ta kontrola była nagrywana.
Mhm. A, a wiesz o tym, że możesz powiedzieć jej paszczowo capture left. O, widzisz, się obraca w lewo?
To bym chyba musiał w drugą stronę, bo ona nie wiem. To czekaj, to ci puszczę.
To nie wiedziałeś o tym chyba, bo właśnie ja powiedziałem to.
Nie.
Teraz powiem kamera reset i się z powrotem resetuje do tego. No to widzisz, każdy, każdy dzień się czegoś można nauczyć.
Dobra, a w drugą stronę?
Capture right.
I tutaj widać, że tej części instrukcji obsługi urządzenia nie, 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 nie doczytałem, nie mam jej, to zawstydzone jest.
Nie doczytałeś. Ale tak, ale faktycznie, no a powiedz mi, jak, do czego ono jest w tej chwili podłączona? W sensie jak zasilana, z czego?
Normalnie akumulator i przez ten, przez te zabezpieczenie.
A, U P zero cztery, czyli, czyli ten, ten moduł do chmury.
Tak. Z, op z opcją podglądu.
Tak, czyli to zdalny dostęp przez aplikację, przez cztery G L T E. Czyli to, ta kamera to jest taka, która ma działać jak najdłużej, czyli dlatego jest to tylko powerbanku i nagrywa z tego, co mi wcześniej mówiłeś, w timelapsie non-stop, żeby jak najdłuższą historię zjazd rejestrować.
Tak, tak.
Natomiast drugie viofo to jest przód-tył, ta jest też przód-tył, czyli są, masz dwie kamery na przód-tył, przy czym ta jest jeszcze chmurowa, czyli zdalny dostęp.
Tak. Tak jest.
Korzystasz z tego?
Chociażby dzisiaj, bo dzisiaj zaparkowałem samochód, bo byłem w sądzie na piętnaście minut, się zrobiło prawie godzina czasu, a biletu nie kupiłem i wtedy w panice wchodzę na tą kamerę i sprawdzam, czy czasami ktoś tutaj z parkingu się nie kręci, to wtedy to, to znowu taki świński zabieg zastosowałem.
O, no widzisz.
Ostatnio też tak parkowałem, też znowu w Zielonej Górze i zobaczyłem, że jest ten z obsługi parkingu i zdalnie włączyłem silnik Volvo, bo też tak można z, z, z aplikacji.
Aha, no, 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 tak.
I tak gościu tak na tej zasadzie, że tutaj patrzył do samochodu i chyba sobie wykombinował, bo z tyłu są czarne szyby, że może ktoś jest z tyłu i dał sobie spokój. Ja tak, o,
<laughs> <laughs> Czyli e, korzystając z podglądu zdalnie, widziałeś, że się kręci ten strażnik, wystraszyłeś go tym?
No, stre-, strefa płatnego parkowania.
Tak, wystraszyłeś go tym, że odpaliłeś silnik zdalnie.
I, i, no tak, no.
No, czyli się przydało, no kurczę, super. Ostatnio wrzuciłeś na, na Face'a, na swoim profilu ten filmik krótki, e, bodajże z Gorzowa, tak?
Tak.
Natomiast tam e, wygenerował on niesamowite zainteresowanie, niesamowite zasięgi ze względu na te efekty R S. E, czyli te takie efekty, takie jakby nakładkę z dodatkowymi danymi o, o jeździe. Ja tam spróbuję w przebitce ten filmik wrzucić.
Widać, dlaczego ta kamera, bo ona y, też gada, że załóżmy jest pieszy czy coś w tym stylu. I to też fajnie widać, jak ona cały czas tam sobie w tle, mimo tej, tego minionka, tej swojej małej wielkości, ile ona tam biedna tych rzeczy próbuje, nie wiem, przeanalizować, przeskanować, wyłapać, czy stoją samochody, czy jest ruch, czy jest pieszy, czy taki, czy siaki.
Tak.
No i fajne teraz w niej jest to, że teraz mm, tu są chyba te trzy tryby wyświetlania, że może być chyba gęba, nic, obraz albo prędkościomierz, nie?
No. Prędkość, tak, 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 tak.
No i, i to też jest fajne, bo tak czasami z pozycji tego pasażera tutaj się będzie, wyświetla prędkość i to też nie jest takie głupie, no bo gdzieś ten pasażer nie musi tutaj zaglądać za ten licznik, on tutaj ma jakby swój prędkościomierz i to też, to mi się bardzo podoba, że jest ta, ta informacja jakby dla pozostałej kabiny, jaka jest prędkość, prawie jak kiedyś było w Bentleyu, że był tutaj ten taki wskaźnik dodatkowy, żeby ten tam z tyłu widział obrotomierz, prędkościomierz.
Mhm. Mhm.
To fajne.
Trzy wideorejestratory, jeden nowy, minionek. Co, zadowolony z minionka? Ze zmiany? Po, abstrahując jakby kwestię montażową, że tutaj faktycznie ze względu na ten kształt ciężko było ją dopasować.
Jest, jest lepiej, jest ciekawiej, jest fajnie, na pewno zostaje, robi swoją robotę i jeszcze te kręcenie się jej to już w ogóle.
To jeszcze na koniec sugestia, żeby doczytać instrukcję obsługi <laughs> z, z komendami głosowymi i, i wtedy myślę, że jeszcze lepiej wykorzystasz potencjał minionka w samochodzie.
Tak, komendy.
Planujesz zmianę samochodu w najbliższym czasie?
Nie no, Volvo jeszcze zostanie rok czasu, tym bardziej, że, tym bardziej, że mam gwarancję na pięć lat i bez limitu kilometrów, co się prawie takie tryby się nie zdarzają, więc kusi, kusi do jeżdżenia, że to jeszcze diesel, mało pali jak na diesla i w ogóle to wszyscy zadowoleni, jeździć można.
Jeszcze zostanie. No to dobra, dziękujemy serdecznie i do zobaczenia pewnie za jakiś czas w kamerkach.
W kamerkach.
Na razie, cześć.
Subskrybuj nasz kanał na YouTube, obserwuj media społecznościowe i stronę wideorejestratory dwadzieścia cztery kropka p l.